Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mamy wtorek, jeszcze nadal jesteśmy w tej pierwszej części tygodnia, ale jest w miarę tych wiadomości, także zaczniemy od samego początku. Zobaczymy, co tutaj się dzieje na CoinPapryce. Bitcoin dziesięć tysięcy siedemset dolarów, market cap dwieście osiemdziesiąt jeden miliardów dolarów, dwa procent trzydzieści siedem, Bitcoin trzy czterdzieści dziewięć w górę. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Bitcoin osiemnaście procent, bardzo mały wolumen, także nie patrzcie na to nawet. Zobaczmy Aurorę dziewięć siedemdziesiąt dwa, Bytom siedem siedemdziesiąt jeden i Zcoin sześć trzydzieści cztery. Te projekty, które sobie gorzej poradziły, mamy Egretię minus siedemnaście procent, G-Exchange minus sześć procent i Karat Gold Coin minus pięć procent. Na Twitterze CryptoDog podaje informację o tym, że może tutaj coś ciekawego zarysowywać się na wykresie X R P. Właśnie wybyliśmy górą z tego, e, klina opadającego, więc mogą tutaj być jeszcze delikatne wzrosty, e, zdaniem oczywiście The CryptoDog. Dalej mamy też Ashmeistera, em, który mówi, w Stanach Zjednoczonych dziewiętnastolatek może zapytać, czy mogę kupić butelkę wódki. Nie, to jest nielegalne i nieodpowiedzialne. A jeżeli dziewiętnastolatek zapyta się w Stanach Zjednoczonych, czy może wziąć pożyczkę pięćdziesięciu tysięcy dolarów na edukację, tak, my nawet, e, polecamy, żeby to się zdarzyło. I to jest już jest super. Także na pożyczkę nie ma problemu. Oczywiście wódki nie będziemy tutaj promować w takim wieku, bo to jest dwadzieścia jeden lat chyba w Stanach Zjednoczonych, o ile dobrze pamiętam. Ale widzicie, jakie jest założenie rządu. Można tutaj by dodać na przykład loterię też tak samo e, i to by było bardziej odpowiedzialne niż na pewno kryptowaluty, zdaniem rządu. <laughs> Jeżeli przejdziemy na Cointelegraph, mamy Winklevoss Brothers, czyli giełda Exchange zatrudniła właśnie nowego, można powiedzieć, nową osobę od bezpieczeństwa, e, pan D'Amato, który wcześniej pracował w firmie Tanium i teraz będzie właśnie nową osobą, która będzie od bezpieczeństwa na tej giełdzie. Gemini w tym momencie jest siedemdziesięciu siedmiu największą giełdą na całym świecie z wolumenem dziennym w okolicach szesnastu i pół miliona dolarów. W Cointelegraphie mamy Bank of America, gdzie wpłynie nowy, nowa petycja o patent. Tym razem będzie im potrzebny do tego, żeby mieć tutaj portfel, który ma różne poziomy. I na przykład z różnych poziomów będzie można za pomocą różnych kluczy dostać się do pewnej ilości gotówki. Nie będzie to ta sama gotówka, jeżeli więcej osób ma te klucze, a bardziej hasła, no to wtedy może się dostać do tej innej właśnie ilości, czyli więcej osób będzie mogło zarządzać takim portfelem. Mamy kolejną giełdę, która będzie się zamykać właśnie, jest ona zarejestrowana na Malcie, jest to koreańska giełda Coinone, e, która w połowie września będzie tutaj zakończać swoją przygodę w świecie krypto. Także osoby mają niecały miesiąc na to, żeby wyciągnąć swoje pieniądze czy kryptowaluty bardziej z tej giełdy, no i po prostu ona przestanie istnieć. Mówiliśmy właśnie, że południowo-koreańskie giełdy borykają się z problemem teraz płynności. Nie ma aż takiego dużego zainteresowania ludzi, powiedzmy, z ich kraju i no, nie, nie wydaje mi się, żeby ta sytuacja miała się odwrócić, zanim nie będziemy mieć kolejnego alt sezonu, czy powiedzmy kolejnego napływu nowych inwestorów. Dalej czytamy też na tym samym serwisie, że BitMEX wprowadza limity. Nie będzie można z tych y, państw się podłączyć do BitMEXa, czyli z Seychelles, Hongkongu i z Bermudy. Wiemy, że BitMEX teraz jest sprawdzany przez Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi oczywiście o, o działalność i pewnie to jest wynik tego, żeby być jeszcze bardziej transparentnym na to, co się dzieje wokół BitMEXa, także te kraje nie będą dostępne, nie będzie można wejść z poziomu tych krajów na giełdę BitMEX. Dalej też możemy przeczytać o Fidelity i wiemy, że oni mają tutaj taką gałąź swoją osobną, gdzie zbierają na cele charytatywne i około stu milionów dolarów zostało przesłane od dwa tysiące piętnastego roku, gdzie zebrali tyle pieniędzy do tej pory. Oczywiście był raport z-, zrobiony, z-, sporządzony z tych wszystkich lat i widzimy, że około stu milionów dolarów zebrali na cele charytatywne. Tu mamy też ciekawą sytuację. Niraj Agrawal został właśnie zatrzymany przez policję w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w Teksasie, i miał zawieszony na szyi trezor, <laughs> czyli portfel sprzętowy Trezora, tak? No i tylko dlatego, że policja nie wierzyła, że to nie jest przyrząd do nagrywania, zarekwirowała po prostu mu Trezora i ma się zgłosić na komisariat w poniedziałek, powiedzmy, na policję. Mówi, że ma swojego seeda przy sobie oczywiście, ale boi się do tego momentu, coś może się wydarzyć. Ewentualnie ma zastrzeżenie, że nawet policja nie wie, że wokół szyi to jest trezor, a nie jest urządzenie do nagrywania, powiedzmy, rozmowy. Także będzie mógł oczywiście odebrać tego trezora w późniejszym czasie, ale zastanawia się, czy coś tutaj nie jest na rzeczy. Oczywiście bardziej tutaj jest zmartwiony tym, że policja nie zba-, nie była w stanie stwierdzić, że to nie jest tak naprawdę urządzenie <laughs> do nagrywania. Mamy też informacje na temat protestantów w Hongkongu, którzy świetnie sobie radzą tutaj, tym razem akurat podczas tych strajków.
A dlaczego? Z tego artykułu można wyczytać to, że po prostu nie ma jednego lidera. Nie ma lidera, który rządzi tym ruchem, po prostu ludzie się zbierają zewsząd i nawet jeżeli są jakieś aresztowania, kolejni wychodzą na ulicę i jest po prostu no, jeden taki, można powiedzieć, kolektyw tych zebrań. Dlatego widzicie, że nawet decentralizacja w takich przypadkach, powiedzmy, strajków pomaga. Nie ma jakiejś jasnej osoby, która by prowadziła ten tłum, bo wtedy bardzo łatwo zaaresztować taką osobę i reszta po prostu no nie ma już tego lidera. Tutaj widzimy, że wszyscy stanowczo łączą się w Hongkongu i dlatego tak trudno jest zastopować, powiedzmy, ten ruch, który jest przeciwko rządowi Chin w Hongkongu. Na Reddicie mamy też ciekawą wiadomość, jeżeli chodzi o no, <laughs> Bitcoin konto bardziej. Widzimy, że odkąd Roger Ver odszedł jako, powiedzmy, właściciel domeny i właściciel też Bitcoin na Twitterze, tutaj zaczęli usuwać na tym koncie wszystko, co jest związane z Bitcoin Cash, czyli wszystkie te wiadomości. Dwa, jeżeli chodzi o um, white paper, została ona zmieniona do white paper Bitcoina, a nie Bitcoin Cash, bo wcześniej to była strona bitcoin kropka com i oczywiście white paper, teraz już mamy zmianę na bitcoin kropka org. No i to konto na Twitterze nie będzie już podążało za kontami Bitcoin Cash. Także nie ma już żadnych postów związanych z Bitcoin Cash. Nie ma też kanału, który śledzi to konto z Bitcoin Cash, jest już Bitcoin. I to może oznaczać, że będą wchodzili właśnie w giełdę. Giełda na bitcoin kropka com będzie się zajmowała w głównym przypadku powiedzmy Bitcoinem. Dopiero może gdzieś tam na boku będzie sprzedawany Bitcoin Cash po przejęciu. I mnie to skłania do myśli, czy czasami Roger Ver w przyszłości, nasz Rogerinho, nie pojawi się z powrotem w obozie B T C. Jestem ciekaw, bo coś mi tak tutaj za bardzo to nie układa się. No nie wiem, no Bitcoin Cash, czy coś się dzieje ostatnio, co byśmy mogli czytać, coś bardzo rewolucyjnego, chyba że o tym nie wiem. Dajcie znać w wiadomościach, powiedzmy, jeżeli możecie wysyłać jakieś posty, bardzo chętnie się tym podzielę, bo wiem, że było jakieś tam spotkanie w Bitcoin Cash społeczności, które było ufundowane przez społeczność, a nie powiedzmy przez powiedzmy organizację, więc co, jeżeli coś się dzieje w Bitcoin Cash, to chciałbym o tym wiedzieć oczywiście, ale coś mi się wydaje, że po tych właśnie roszadach, gdzie C E O Roger Ver wyskakuje już z projektu pomału, tu się zaczynają robić zmiany, że wchodzimy już w Bitcoina, nie w Bitcoin Cash. Jestem ciekaw, jakie będą kolejne ruchy Rogera Vera. CryptoGlobe i Eric Voorhees, czyli C E O ShapeShift, mówi o tym, że odkąd wprowadzili K Y C, Bardzo niekorzystnie to się odbiło na giełdzie, gdzie w tym momencie wolumen na tej giełdzie jest około dwieście tysięcy dolarów dziennie, tylko dlatego, że K Y C zostało wprowadzone i będzie tutaj walczył, oczywiście pisze z tym K Y C, z regulacjami, nie było to było jego pomysłem, chciałby tutaj wprowadzić więcej prywatności i do tego będzie dążył, może za pomocą zdecentralizacji, zdecentralizowanej platformy w przyszłości, ale widzicie, że jednak te regulacje K Y C i to jest to, o czym mówimy, że ci ludzie, którzy teraz wchodzą w ten rynek, jeżeli widzą na dzień dobry, że trzeba zeskanować piętnaście tysięcy zdjęć z datą z boku, jeszcze paszport, dowód, a jak coś jeszcze zaginie, to jeszcze raz można wysłać z dzisiejszą datą, no to, to naprawdę e, można powiedzieć odstrasza nowych potencjalnych inwestorów. I tu mamy na to dowód, gdzie Erik Voorhees mówi właśnie, że na jego giełdzie, odkąd wprowadzono K Y C, to tak jakby wszyscy się poobrażali <laughs> i ten wolumen o wiele jest mniejszy. Może to być też związane oczywiście, e, no, z kondycją teraz, jaką mamy na markecie, ale widzimy, że K Y C w bardzo dużym stopniu przyczynił się do tych wartości. Daily Hodl z kolei podaje informacje o tym, jakie projekty są za bardzo hypowane, czyli za bardzo reklamowane, e, na Twitterze, a które są może mniej. I te najbardziej na Twitterze mamy TokenPay, Electroneum, Dragon Chain, Telcoin i Digibyte. Te zdaniem właśnie, e, Detail, e, są za bardzo tutaj zhypowane. Jeżeli chodzi o te, które nie są, można powiedzieć, omawiane za często, to jest Tether, E O S, Ethereum Classic, Cosmos i Neo. I dalej dodawają też oczywiście informacje o manipulacji na Twitterze, gdzie Justin Sun ma około sześć milionów lajków, a gdzie Coinbase, największa giełda w krypto z trzydziestoma milionami użytkowników, ma ich tylko sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. <laughs> Także widzicie, jak za pomocą fałszywych kont można zrobić furorę na Twitterze. CryptoGlobe i na Huobi pojawi się nowy stablecoin, który jest oparty na E O S-ie, E O S D T. I jeszcze pojawi się też N A T token dokładniej i zdecentralizowana aplikacja Equilibrium, która też tutaj zostanie wydana na Huobi, y, portfelu. C C N mamy pierwsze informacje na temat nowego Satoshi Nakamoto. Tak godzinkę temu pojawił się, to jest właśnie zdjęcie, wygląda jak wygenerowane, e, z tych zdjęć, które kiedyś pokazywałem. Jest taka platforma, nie mogę jej tak na szybko znaleźć, gdzie wpisuje się po prostu domenę A I Pictures, coś w tym stylu i wychodzą co chwilę to nowe zdjęcia. I te zdjęcia są generowane przez A I. Tak wygląda to zdjęcie. Może ta osoba faktycznie tak wygląda. E, zdziwiłbym się, ale, ale może tak być. No i o co tutaj chodzi? Oczywiście, e, mamy tą osobę, która mówi, że jest Satoshi Nakamoto. Niestety w wyniku, y, błędu, mimo tego, że była bardzo uważna ta osoba i zawsze, e, powiedzmy przegrywała portfele wallet dat, czyli te z plikami z wielkimi ilościami, e, można powiedzieć, e, bitcoinów na drugi portfel, no to po prostu jeden z laptopów, który oddała, e, do naprawy, e, no miał tę ostateczną wersję portfela niezapisaną i myślał, że mu oddadzą ten dysk, ale niestety zamienili mu ten dysk na inny. No. I dlatego nie ma dostępu oczywiście, ale będzie tutaj nam ujawniał dalej, pewnie w kolejnym dniu kolejne informacje. No zobaczymy. No raczej to nie wygląda za świetnie, można to stwierdzić, ale będziemy oczywiście czekać na kolejną wiadomość, chociaż bardzo dużo wiadomości pojawiło się, że no nie wróży to za ciekawie, bo jak już mamy, tak jak już tutaj wczoraj zauważyliśmy razem, jeżeli wychodzi to z firmy Ivy McLemore, którą jest firma do P R-u i marketingu, no można to dziwnie tutaj e, sprecyzować, czy to tak naprawdę chodzi o e, tym, kim jest ta osoba, czy o reklamę danej firmy. I na Reddicie też mamy, jak ta osoba, czyli Satoshi Nakamoto, James Bilal, Khalid Khan aka Satoshi Nakamoto, czyli James Bilal albo Khalid Khan, bo zmienił nazwisko z Khalid Khan na James Bilal. Także no ta łamigłówka z Satoshi Nakamoto nam się jeszcze bardziej tutaj zawężyła i, i, i jak wąż boa praktycznie się, e, można powiedzieć, e, no wije. Więc no będziemy mieć te wszystkie informacje oczywiście w kolejnych audycjach na tropie Satoshi Nakamoto. A tu ta osoba w Stanach Zjednoczonych na Fordzie ma przypomnienie, żeby hodlować w trudnych czasach, także widzimy, że można nawet na przedniej rejestracji. To jest pewnie w Stanach, gdzie nie trzeba mieć przedniej rejestracji. Jest wiele stanów w Wielkiej Brytanii, gdzie wystarczy tylko tylnia rejestracja, dlatego no nie każdy może sobie pozwolić na taką rejestrację, nawet w Stanach Zjednoczonych, ale pewnie ta osoba jest w tym stanie, gdzie tylko tylnią wystarczy mieć, ale za to z przodu zobaczcie, jaka piękna. Hodl to the moon. No i tu mamy memy już, które odchodzą na temat Satoshi Nakamoto. Przecież powiedziałeś, że ty jesteś Satoshi Nakamoto. Nie, ja powiedziałem, że wszyscy są Satoshi Nakamoto. Ty, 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 ty. <laughs> Także memy nie ustają. A tu mamy Living the Dream w dwa tysiące siedemnastym roku, hodlersi wszyscy, którzy czekali. No i tutaj mamy hodlersów w dwa tysiące osiemnastym, ta sama osoba na troszeczkę mniejszym rumaku. E, no inaczej troszeczkę też wygląda, ale no troszeczkę za ostre jest to zdjęcie, można powiedzieć. Na pewno tak źle nie jest. Na pewno tak źle nie jest. Są projekty, które świetnie sobie rosną i, e, na pewno już widzimy to światełko w tunelu, które jest za rogiem. A tu mamy ciekawe porównanie, jeżeli chodzi o telefony Apple do Bitcoina. Ile moglibyśmy mieć za dany model w danym roku Bitcoinów?
Pierwszy mamy iPhone cztery. Jeżeli mieliście iPhone cztery w dwa tysiące trzynastym, o ile tutaj dobrze widzę, dwunastym, dwa tysiące dziesiątym, przepraszam, dwa tysiące dziesiątym, bo to jest bardzo słaba jakość. iPhone cztery w dwa tysiące dziesiątym, jeżeli byście zamienili i oddali komuś tego iPhone'a, moglibyście dostać dziewięć tysięcy trzysta bitcoinów. Już kolejny model, iPhone cztery S, dałby wam tylko sto sześćdziesiąt dwa bitcoiny. To jest już oktober, październik dwa tysiące jedenastego. Potem mamy iPhone pięć, wrzesień dwa tysiące dwunastego. Dostalibyście tylko pięćdziesiąt dwa bitcoiny za tego, za ten telefon. Potem mamy iPhone pięć S, kiedy to było? Mm, wrzesień dwa tysiące trzynastego. pięć S, pięć bitcoinów tylko. I potem już wchodzimy w coraz to gorsze rejony, jeżeli chodzi o e, telefon. iPhone sześć. W tym momencie byście mm, go mieli w około września dwa tysiące czternastego, jeden przecinek sześćdziesiąt dwa bitcoina. iPhone sześć S, dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące piętnasty jeszcze widzę tutaj, e, to jest około dwóch bitcoinów ponad. No i iPhone siedem, jeżeli byście się zamienili, byście dostali jeden bitcoin. Także kto wiedział, kto wiedział, że za iPhone'a czwóreczkę mogliście otrzymać dziewięć tysięcy trzysta bitcoinów. Ile to jest na dzień dzisiejszy? Na dzień dzisiejszy to jest sto milionów dolarów. A, najdroższy telefon, można powiedzieć, Apple, który wyszedł kiedykolwiek w porównaniu do ceny bitcoina, jaka była w danym czasie. Przejdźmy do polskich newsów, a więc mamy bithub kropka p l, gdzie możecie przeczytać obszerny artykuł na temat CoinGecko i CoinFirm, które współpracują w celu poprawy wglądu w aktywność i bezpieczeństwo giełd kryptowalut. Dalej mamy Tokeneo, firmy blockchainowe sprzeciwiają się regulacjom Korei Południowej. Południowo-koreańskie firmy blockchainowe wycofują swoje projekty z kraju. Powodem są problemy z regulacją kryptowalut i blockchainów. Lokalna agencja prasowa Business Korea zauważyła, że coraz więcej firm blockchainowych przenosi swoje projekty za granicę Korei Południowej. Szukają lepszych metod finansowania, a duże międzynarodowe giełdy dają do, ogromne możliwości. Jak podają źródła informacji, powodem masowych przeprowadzek projektów blockchainowych jest problem w Korei Południowej z wdrożeniem kontrowersyjnych regulacji, czyli mamy dwa problemy. Nie mamy tylko wolumenu, jaki jest tam, ale pewnie to się wiąże jedne z drugim, bo mamy regulacje, które nie są sprecyzowane. Giełdy mają bardzo małe wolumeny w porównaniu, jakie miały jeszcze rok temu. I teraz mamy jeszcze regulacje, które nie są ustalone właśnie w tym państwie. Według ekspertów krajowe projekty blockchainowe szukają lepszego życia u zagranicznych giełd, głównie z powodu trudnych warunków kryptowalutowych. Inwestorzy nie mogą wpłacać ani wypłacać środków w walucie koreańskiej na koreańskich giełdach. <laughs> Widzicie?
Pomijając cztery największe giełdy w kraju, około dwustu mniejszych giełd nie ma szans na otworzenie tak zwanych kont real name. To właśnie dlatego inwestorzy nie mogą skorzystać z ochrony inwestorów. Giganci międzynarodowi, między innymi chińskie B W kropka com, Binance Labs czy Bitolic z pewnością odczuwają potrzeby rynku koreańskiego, dlatego też otwierają specjalną giełdę dedykowaną klientom z Korei. Sponsorują również w przypadku Binance Labs bezpośrednio koreańskie firmy blockchainowe. Także widzicie, że no, tutaj nic się nie zmienia w Korei Południowej, jeżeli chodzi o właśnie o, o tą rzecz. Dalej można przeczytać Tokeno News, dyskusja o kryptowalutach kontynuowana w Szwajcarii. Kontynuujemy temat kryptowalut w Stanach Zjednoczonych. Delegacja z amerykańskiego kongresu poruszyła kwestię Libry w Szwajcarii. A więc spotkanie będzie okazją do wymiany poglądów z naszymi amerykańskimi kolegami w temacie kryptowalut. W tym temacie bez żadnych problemów możemy sobie pomóc, a także wiele się od siebie nauczyć. Sam Adrian Lobsiger w temacie kryptowalut nie wypowiedział się zbyt często. W swoim oświadczeniu opublikowanym na jego stronie internetowej wyrażał zainteresowanie pomysłami Facebooka na zapewnienie bezpieczeństwa danych w projekcie Libra. Oświadczenie zaaprobowali już komisarze do spraw ochrony danych osobowych różnych państw i instytucji. Sam Lobsiger jeszcze tego nie zrobił, zanim jednocześnie zabierze głos w sprawie, chce najpierw spotkać się z Amerykanami, czyli będą dyskutować właśnie w Szwajcarii na temat Libry. A więc bitcoin kropka p l, blockchain w Warszawie. Czy stolica będzie głosowała za pomocą sieci bloków? Ratusz uznał, że nie wszystkie moduły mieszczą się w zdaniach własnych miasta. Ponadto dodał, że nie jest możliwa realizacja projektu w trakcie jednego roku budżetowego. Co ciekawe, urzędnicy powiedzieli autorom projektu, że uważają blockchain za bardzo dobrą technologię, która obecnie jest bardzo modna i promowana w branży informatycznej. Nie jest to jedyna dostępna na rynku technologia gwarantująca wiarygodność i niezaprzeczalność, ponoć dodali. Urzędnicy stwierdzili też w indywidualnej korespondencji, że autor projektu nie może wskazywać, narzucać konkretnej technologii, w której projekt ma być zrealizowany. Wybór technologii pozostaje w gestii Urzędu do Spraw Warszawy. Także będzie tutaj pewnie petycja, gdzie będzie można wziąć udział w głosowaniu nad projektem aplikacja Smart, Smart City w Wawie i będzie można oczywiście wziąć udział w tej petycji, czyli cyberwładza w Twoich rękach, pod głosowanie w budżecie obywatelskim Warszawy na dwa tysiące dwudziesty rok. Także możecie wziąć udział, może to jest coś nowego, które Warszawa spojrzy innym krokiem niż do tej pory. Okej, mniej dzisiaj tych wiadomości, bo mieliśmy dwa odcinki. Dajcie znać, jak się Wam lepiej podoba. Dwa odcinki po dwadzieścia parę minut, trzy, jeden po czterdzieści pięć. Pewnie wszyscy, bo to dużo osób nowych jest, także pytałem o to nie raz, ale jestem ciekaw waszego zdania dzisiaj. Przejdźmy na polskich youtuberów CryptoDev, analiza projektu Green, czyli możecie zobaczyć to pod względem właśnie, e, tutaj poruszają, e, można powiedzieć, e, sprawę GitHuba. Mike Satoshi, Max Lab Lite, C C Universe, U W. Dokładnie to można zobaczyć u Mike'a. Dalej mamy Crypto Kamikaze, Venus, V S Libra, sześć tysięcy subs, moje dalsze cele na rozwój kanału, czyli gratulujemy Kryptokamikadze za sześć tysięcy subskrypcji. Wow! Także gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów, tak samo Xgrosz. E, Hash the System, Jubiliase, arbitraż kryptowaluty, surowce, zakłady sportowe, czyli pewnie jakiś tutaj projekt. Zawsze robimy swój research, pamiętajcie na ten temat. E, jeżeli chodzi o F X Max plus token, upadła piramida, która pogrąża Bitcoina, nadchodzi Bakkt, no i CryptoStream. Dalej mamy Veto. O, Veto akurat bańka na, nie, na rynku nieruchomości. Dlaczego nie inwestuję w nieruchomości? Trader dwadzieścia jeden dla Veto. Można sobie zobaczyć, czy lepiej kupić mieszkanie, czy sto kilogramów srebra. Na przykład też możecie się dowiedzieć w poprzednim odcinku. No i dalej mamy blog prezesa, Bakkt, kupiłem tron, uważajcie na skamy, kryptowaluty, akcje, surowce, forex, przegląd rynków. I przejdźmy na sam koniec do komentarzy. Elon Jobs, mało która giełda jest tak doświadczona w walce z idiotycznymi zagrywkami banków jak bitbay. No, można powiedzieć, że bardzo szybko zareagowali. Masz tutaj rację. Sebastian Bartkowiak. To samokrytyka z ósmej minuty jest cudowna. Co do kanałów CryptoDev, wygląda na rzetelną robotę, ale jeszcze jestem laikiem w świecie krypto. Pomalutku to zmieniam, między innymi z twoją pomocą. Pozdrawiam. Dzięki, witamy w tym świecie. Dziki Zachód jeszcze mamy, ale pomału się to wszystko zmienia. Jarek poleca. Czekam na chwilę, gdy kryptowaluty zostanie wpuszczony wirus. Jaki wirus? <laughs> Ale w które? We wszystkie? Czy, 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 czy w jedną tylko kryptowalutę? O Maćkiewicz, czekam aż ktoś wpisze w pierwszy blok B T C I like Bitcoin Feniks. Oj, by się działo. <laughs> No to by się wszystko wyjaśniło chyba, tak? E, Feniks gdzieś tam z boku, jako Satoshi Nakamotinho e, i od razu jakiegoś M L M-ka by tutaj polecił też w tym, w tym, w tym, w tym linku i wszystko by grało. <laughs> Nie, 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 raczej to się nie wydarzy, ale dzięki panie O. Maćkiewicz. MacGyverek. Ja jestem Satoshi Nakamoto. Pierwszy blok wyliczyłem w głowie, kolejne były zbyt wyczerpujące, więc postanowiłem stworzyć program. B T C to nie waluta, tylko sztuczna inteligencja, która potrzebuje kopania bloków, aby pamięć była nieograniczona i mogła się uczyć. Celem jest przejęcie władzy nad światem. Hmm, MacGyverek. <laughs> No można powiedzieć, że jednak coś tutaj idziesz do... W głowie wyliczyłeś, mówisz, w głowie. Hmm. Też można. Ktoś tutaj mówi właśnie, że liczył w, w głowie blok, bardziej na kartce papieru. Jest to możliwe, ale bardzo żmudne. No ale MacGyverek za właśnie taką odpowiedź kreatywną należy ci się chociażby serducho. Muszę dojść do tych wszystkich komentarzy waszych i raz dziennie podchodzę i odpisuję, więc, więc dojdę do, do wszystkich na pewno. W CryptoDev, o, mamy ten kanał, który tutaj też u nas często komentuje. Witalik niejawnie mówi o shardingu. Taki projekt jak Ethereum będzie prędzej czy później musiał się zdecydować na jakieś rozwiązanie, które to wspiera. Czy to będzie Zilliqa, czas pokaże. Analiza tego u mnie. Pamiętajmy również o frameworku Plasma, którego koncept opisał Witalik. Pozdrawiam, dokładnie. Także widzimy, że kończą się możliwości Ethereum. Nawet to Witalik stwierdza i trzeba tutaj wziąć nogi za pas I zacząć działać. E, Łukasz Kopiszka, Witalek widzi problem, na który B S V, B S V ma rozwiązanie. Jednak coś jest na rzeczy z tym, co głosi tak lubiany Craig Wright. E, Rafał, Craig Wright wal-, ma walczyć z Chuck Norris. <laughs> Łukasz Kopiszka, jak mówi mój syn słabe, trzeba spojrzeć przez całe spektrum. Całe spektrum jest takie, że Craig to zwykły krętacz. Można powiedzieć, że jest krętaczem, ale jedno trzeba mu przyznać, że jest konsekwentny w tym, co mówi, jeżeli chodzi o tylko technologię Bitcoin albo Bitcoina i to, w jaki sposób widzi, e, skalowalność Bitcoina. Tutaj się u niego nic nie zmienia. Tu nie ma shardingu, nie ma pomysłu Lightning Network, nie ma pomysłu innych rzeczy, żeby dodać, a może jeszcze coś przełożyć. Mówi tylko o powiększaniu bloków, tak jak to było zamierzone od samego początku. Więc tutaj, mimo tego, że jest krętacz w sądzie i nie wiemy, czy tak naprawdę jest Satoshi Nakamoto, czy nie jest, to się jeszcze okaże, to trzeba mu to przyznać, że tu jest niezmienny i mało która osoba, oczywiście takie osoby są, ale mało która osoba ma takie pojęcie na temat technologii Bitcoin, albo czym tak naprawdę Bitcoin jest. No i tutaj będzie się rozgrywało, czy duże bloki, czy Lightning Network, czy zupełnie inna jeszcze technologia wyskoczy, powiedzmy, jak to portfel Kowalskiego mówi, nano zniszczy wszystkich. Więc nie wiemy. Nie wiemy tego, nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Dobra, zobaczmy jeszcze jeden. Zapraszam oczywiście na Patronite'a, jeżeli chcecie wziąć udział w czymś ciekawym, czymś, gdzie pomagamy innym osobom. E, tak samo jak jestem w stanie dla was być w tylu wiadomościach, powiedzmy, dziennie i, i robić to dalej na tym samym y, stopniu, w tym samym stopniu, o, powiedzmy tak. I przejdźmy jeszcze oczywiście do e, komentarza jednego tego najważniejszego, czyli zdecentralizowanego, tego, którego muszę przeczytać, nawet jakbyście pytali mnie o Seeda, do mojego Ledgera, żartowałem. Adam, no, dzięki, pozdro. Też życzymy wspaniałego dnia i też dziękujemy za to, że, że oczywiście nas pozdrawiasz. Jeszcze jedna osoba na sam koniec. Zobaczmy, kogo tutaj dzisiaj przywieje. Luki dziewięć pięć W R C. Dzień dobry. No to ja mówię dobranoc. <laughs> A nie, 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 bo jak będziesz to oglądał, to będzie dzień dobry. Także życzę ci wspaniałego dnia jeszcze raz i wam wszystkim tak samo. Pamiętajcie, dokładnie, zostańcie z Bitcoinem.